Daredevil przeszedł długą drogę od Netflixowego hitu do Marvel Cinematic Universe. W końcu jednak śmiałek trafił we właściwe miejsce, by zaprowadzić porządek w Hell's Kitchen. Ale czy wiedziałeś, czym inspirowali się twórcy serialu Daredevil Odrodzenie? Albo że w jego trakcie zobaczymy Daredevila w aż 5 różnych kostiumach. Albo że serial w połowie produkcji został skasowany i napisany na nowo. O tym i wielu innych ciekawostkach dowiesz się z tego materiału. Przed tobą poważna dyszka, czyli 10 zaskakujących ciekawostek o serialu Daredevil Odrodzenie. Tytuł serialu Daredevil Odrodzenie nawiązuje do kultowej serii komiksów Franka Millera z 1986 roku. W tej historii Matt Murdock doświadcza upadku na skutek działań Kingpina. Twórcy serialu czerpali z tej narracji, adaptując kluczowe wątki i motywy, jednocześnie dostosowując ją do współczesnych realiów oraz szerszego kontekstu Marvel Cinematic Universe. Choć serial nie jest bezpośrednią adaptacją komiksu, oddaje jego ducha, eksplorując tematy odkupienia, tożsamości i walki z osobistymi demonami. Decyzja o oparciu się na tej konkretnej historii wynikała z jej głębi emocjonalnej i znaczenia w kanonie Daredevila. Twórcy chcieli przedstawić Murdocka w najbardziej wymagających momentach jego życia, ukazując jego siłę i determinację. Jednym z elementów, które wyróżniały serial Daredevil, były niezwykle realistyczne i brutalne sceny walki. Charlie Cox, odtwórca roli Matta Murdocka, zawsze podkreślał, że sceny akcji są kluczowe dla wiarygodności tej postaci. Aby przygotować się do powrotu w Daredevil Odrodzenie, Cox przeszedł intensywne treningi sztuk walki, w tym boksu i Muay Thai. Chciał, aby jego ruchy były jeszcze bardziej precyzyjne i dynamiczne, co miało oddać rozwój umiejętności Daredevila. Początkowo Daredevil Odrodzenie miał być zupełnie nowym podejściem do postaci, a Marvel Studios zrezygnowało z kontynuacji serialu Netflixa. Twórcy oryginalnego scenariusza i showrunnerzy Chris Ord i Matt Corman mieli stworzyć historię skupioną na prawniczych przygodach Matta Murdocka. Jednak po wewnętrznych pokazach w trakcie strajku scenarzystów studio uznało, że projekt nie spełniał oczekiwań fanów. W rezultacie we wrześniu 2023 roku Marvel Studios podjęło bezprecedensową decyzję o zwolnieniu showrunnerów i przeprojektowaniu serialu. Zdecydowano, że nowa wersja Odrodzenia musi być bardziej zgodna z mrocznym klimatem Netflixowego Daredevila i przywrócono elementy brutalnej akcji. Vincent D'Onofrio, wcielając się w Wilsona Fiska, zapowiedział, że jego postać w Daredevil Odrodzenie będzie bardziej zbliżona do komiksowego pierwowzoru. W przeciwieństwie do realistycznej wersji Kingpina z Netflixa, w Marvel Cinematic Universe jego postać stała się bardziej nadludzka, co było widać już w Hawkeye, gdzie jego postać przeżyła wybuch bomby.
Daredevil Odrodzenie ma na celu głębszą integrację z Marvel Cinematic Universe, kontynuując wątki z oryginalnego serialu Netflixa oraz nawiązując do wydarzeń i postaci z innych produkcji Marvela. Obecność takich postaci jak Frank Castle sugeruje potencjalne crossovery i współpracę między bohaterami znanymi z różnych serii. Daredevil pojawił się już wcześniej w Marvel Cinematic Universe, w Spider-Man Bez drogi do domu i Mecenas She-Hulk. Twórcy podkreślają, że to świeże podejście pozwoli na wprowadzenie nowych postaci i wątków, które będą miały większy wpływ na przyszłość całego uniwersum Marvela. Możliwe są również cameo innych bohaterów znanych z Marvel Cinematic Universe, takich jak Spider-Man czy Moon Knight, co może sprawić, że serial będzie kluczowym elementem nadchodzących faz Marvela. Początkowo planowano, że pierwszy sezon Daredevil Odrodzenie będzie liczył 18 odcinków, jednak ze względu na różne czynniki, w tym strajki w Hollywood, zdecydowano się skrócić go do 9 odcinków. Mimo to jeszcze przed premierą pierwszego sezonu trwały już prace nad sezonem drugim, co świadczy o dużym zaufaniu twórców do sukcesu serii. Decyzja ta wynika również z chęci dostosowania się do oczekiwań współczesnych widzów preferujących krótsze, ale intensywniejsze sezony. Za kostium Daredevila w serialu Odrodzenie odpowiadał Ryan Meinerding. Dla Ryana to nie pierwsze spotkanie z postacią Śmiałka. Wcześniej stworzył kostium do Netflixowego pierwowzoru serialu. Tym razem przygotował dosyć podobny czerwony kostium z czarnymi dodatkami. Jednak nowa wersja ma być odrobinę mniej błyszcząca i bardziej brudna. Ale to nie wszystko. Łącznie na potrzeby serialu Daredevil Odrodzenie projektant stworzył 5 różnych wersji kostiumu, w tym charakterystyczną żółtą znaną już z serialu Mecenas She-Hulk oraz całkowicie białą, która na kartach komiksu zadebiutowała w 2023 roku. Reżyserami serialu Daredevil Odrodzenie są Justin Benson i Aaron Moorhead. Obaj wpadli na dosyć ciekawy pomysł dotyczący wykorzystania ruchu kamery do oddania widowisku większej immersji. Podzielili zdjęcia na dwa światy: świat Matta oraz świat Fiska. Świat Matta był kręcony z ręki, co powodowało delikatne niedoskonałości kadru i dodawało mu bardziej naturalny charakter. Natomiast świat Fiska reprezentują stabilne kadry z kamer postawionych na statywach. Dzięki temu autorom udało się uzyskać surowy i bezwzględny obraz gangsterskiego półświatka Nowego Jorku, w którym nie ma nawet odrobiny duszy. Gdy Daredevil pojawił się w Mecenas She-Hulk, fani obawiali się, że Marvel złagodzi postać i pozbawi ją brutalności znanej z serialu Netflixa. Jednak po zmianach w produkcji potwierdzono, że Daredevil Odrodzenie będzie jednym z najmroczniejszych i najbrutalniejszych seriali Marvel Cinematic Universe. Serial jest przeznaczony dla dorosłych widzów, chociaż może nie osiągnąć poziomu brutalności z Netflixa, twórcy zapewniają, że walki będą bardzo realistyczne. Nie jest tajemnicą, że Marvel Studios testuje w ten sposób reakcje widzów na brutalniejsze treści, co może wpłynąć na przyszłe projekty, takie jak chociażby film Blade.
Jeśli Daredevil Odrodzenie odniesie sukces, może to otworzyć drzwi do bardziej dojrzałych historii w Marvel Cinematic Universe. Natomiast historia zwariowanej drogi Blade'a do Marvel Cinematic Universe to już okazja na zupełnie inną opowieść. I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce, zostawiajcie łapy w górę i piszcie komentarze. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona. Ponadto Poważna Strona ma też swój własny portal oraz fanpage na Facebooku, do których linki macie w opisie filmu. Do następnego odcinka. Excelsior!